Super hi-fi, ale bynajmniej tu odczuł, proszę ja ciebie, dużo, dużo, dużo ładniejszy niż, proszę ciebie, to realizuje aplikacja Zello. Bo nie to jak taki stworzył przy Zello, a zamczy radio nie ten chłop całkiem. Zello bardzo zniekształca. I to dużo zniekształca, to się złą stronę to robi.
No to jest właśnie to. Wiesz, no dobra, Zello ma swoje kodeki, Mumble ma swoje kodeki, FRN ma swoje kodeki, a jeszcze EchoLink ma też inne kodeki. Tak więc spoko luz. No ważne, że działa. Pierwsze testy jak gdyby są wstępne i jest ok. Coś tam działa. Można, wiesz, pomyśleć nad dopracowaniem tego. No na razie działa to w Simplexie, nie? No ale spoko luz. No zawsze jest to po prostu coś innego. Tak więc to coś innego zostało stestowane, działa, da się. Czy są jakieś profity z tego tytułu? Nie, no przy użyciu tylko radia simplexowego to wielkich profitów nie będzie, ale.
Czekaj, majster, przecież dupleks jest na FRN-ach. Jak to nie ma? Jest dupleks.
No to znaczy duplex jest. Tak, jeśli ty teraz, czekaj, ty na bramce się słyszysz, ja teraz nadaję, to byś musiał sam krzyknąć przez Mumble Breko i czy się na bramce usłyszysz. No to mniej więcej w ten sposób to może być tylko duplex, tak? Bo w żaden inny sposób raczej nie. No osoby trzecie mogą słyszeć. Osoby trzecie, czyli ja cię nie będę słyszał, jak krzykniesz, ty mnie też nie, bo mimo wszystko, wiesz, jeden gada, drugi słucha, ale... Znaczy nie, inaczej, kuźwa. Nie, dobra, już mi się pomotało. Nie, nie było tematu.
Tak, fajnie tak mówisz, no. No, to się ciężko tak w pamięci wytłumaczyć, jak nie leży na stole. Ale wiem, o co chodzi.
No, przyjdzie mi zrobić sobie antenę, bo patrzę SWR 3.0, proszę ja ciebie, na tej częstotliwości, tak więc spoko luz. Nie, no dobra, działa, działa, dziękuję, przetestowane. Aha, nanoszę się na głośniki. Mały, szybki, instruktażowy film nagrany z gatunku, no, pokaż, że jest, że działa i że można. I tyle w temacie, no. Temat zamknąć, rozebrać, zająć się czymś innym.
Muszę kolekcjonować to, co ty tam rozbierasz. Przynajmniej na nowym sprzęcie będziesz budował, a nie na starym. No, to ci powiedzieć, ja chętnie przytulę.